Cześć, tu Marcin. Wy jesteście na kanale Motolab, a ja witam Was w Waszej ulubionej serii, czyli jaką oponę wybrać danego producenta. W związku z tym, że często w komentarzach pytaliście o przeglądy opon budżetowych, dzisiaj taki będzie przegląd. Przedstawię Wam najciekawsze propozycje opon marki Aplus, opony zimowe, całoroczne oraz letnie, ale zanim to zrobię, to warto by było parę słów o tej marce powiedzieć. Oczywiście jest to chiński producent, który od około 6 lat jest na naszym europejskim rynku. Jeżeli chodzi o to, gdzie się pozycjonuje, no to jest to bezpośredni konkurent dobrze znanego w Polsce Goodride'a. Tradycyjnie wszystkie te opony zostały zmierzone pod względem wysokości bieżnika, wagi i twardości mieszanki i wszystkie te dane znajdziecie w tabeli na końcu. W dzisiejszym przeglądzie znajdziecie 8 opon. 3 w klasycznym rozmiarze 205 na 55 16, 3 kolejne w rozmiarze 225 na 55 17 oraz dwie ciekawostki na koniec. Pamiętajcie również o kuponie zniżkowym do sklepu internetowego Inter Cars. Opony z kuponem MOTOLAB możecie kupić taniej. Zapraszam do odcinka. I oczywiście z racji zimowej aury zaczynamy od opony zimowej Aplus model A701. I tutaj mamy coś, co będzie bardzo dobrze działać na śniegu. Dlaczego? Miękka mieszanka to po pierwsze, po drugie duża ilość lameli zygzakowatych. Wiecie z moich filmów, że właśnie lamele zygzakowate odpowiadają za budowanie trakcji. Moment obrotowy, który przenoszony jest na koło, sprawia, że opona, lamele pracują, ustawiają się pod pewnym kątem i dzięki temu, jak ja to często mówię, jest budowana trakcja. Dodatkowo w tym pomaga dosyć miękka mieszanka i niewielkie klocki bieżnika. Niewielkie klocki to jest większa ich deflacja, więc to jest fajne, jeżeli chodzi o śliską nawierzchnię, ponieważ opona, jak to często mówimy w slangu rajdowym, po prostu bardziej pracuje. By ta praca była ograniczona, mamy tutaj w dolnej części mostki, które w pewnym sensie spinają klocki bieżnika. Ale ta konstrukcja jest typowo na śnieg, więc jeżdżąc na innych nawierzchniach mokrej, szczególnie suchej, z racji wysokiego bieżnika również możecie mieć pewne uczucie pływania, więc nie jest to opona na taką łagodniejszą zimę, raczej jest to propozycja budżetowa w trudne zimowe, ośnieżone warunki. Jeżeli chodzi o ściankę boczną, jest ona dosyć komfortowa. Taka ścianka też pomaga w jeździe na mniej przyczepnej nawierzchni. Podsumowując raz jeszcze, jest to propozycja dla osób, które potrzebują przede wszystkim budżetowego rozwiązania na trudne zimowe warunki.
Model AS909 oznacza to, że jest to opona all season, czyli wielosezonowa, całoroczna. I tutaj na wstępie od razu przypomina mi się model Hankook Kinergy 4S2, który mieliśmy okazję testować w naszym teście opon całorocznych na nawierzchni mokrej, suchej i oczywiście na śniegu. Dlaczego? No bo mamy tutaj bieżnik oczywiście kierunkowy, przypominający jodełkę, ale jest to jodełka, która ma zdecydowanie taki bardziej letni charakter. Dlaczego? Nie mamy tutaj lameli zygzakowatych, mamy lamele proste, które są pod różnym kątem. Dodatkowo mamy bardzo solidne, duże bloczki bieżnika. Więc z moich filmów wiecie, że taka budowa opony całorocznej jest raczej polecana na nawierzchnię, na pogodę letnią. Dlaczego? No bo zdecydowanie ta opona mniej będzie pracować w warunkach śliskich, bo mniejsza liczba lameli to po prostu mniejsze właściwości zimowe. Natomiast w lecie sztywniejsza konstrukcja, mniej ponacinana, z jednej strony da nam większą przyczepność w zakręcie, bo klocki po prostu nie będą pracowały, ale też dłuższe przebiegi, bo mniejsza praca klocków opony w połączeniu z dosyć twardą mieszanką w tym przypadku daje nam estymowane dłuższe przebiegi. Jeżeli chodzi o ściankę boczną, to jest ona bardzo zbliżona do tej, która była w oponie zimowej. Ja bym powiedział, że jest to zdecydowanie bardziej komfortowa. W tym rozmiarze 205 na 55 16 nie mamy tutaj rantu ochronnego. Natomiast mamy mostki, które w środkowej części odpowiadają za spięcie klocków bieżnika. Podsumowując, dla kogo jest ta opona? Przede wszystkim jest to oczywiście opona dla osób, które potrzebują opony całorocznej, ale na takie delikatnie bardziej letnie warunki. Myślę, że śnieg to nie jest nawierzchnia, gdzie ta opona będzie czuła się najlepiej, natomiast na wodzie czy w warunkach przejściowych myślę, że sprawdzi się całkiem nieźle. No i przechodzimy do opony letniej, model A609. Tutaj mamy rzeźbę bieżnika asymetryczną, która z wyglądu przypomina oponę touringową. Natomiast uważam, że jest to opona taka stawiająca bardziej jednak na ekonomię. Dlaczego? Przede wszystkim bardzo wysoki wskaźnik treadwear. Dosyć twarda mieszanka. To będzie z jednej strony generowało niższe opory toczenia, ale też dłuższe przebiegi. Sam bieżnik zamknięty po stronie zewnętrznej. Dzięki temu fala akustyczna, która przebiega kanałem obwodowym, nie trafia na zewnątrz opony, a to z kolei nie trafia do naszych uszu. Jeżeli chodzi o kanały obwodowe, to mamy 4 o takiej samej szerokości.
Po stronie wewnętrznej opona jest częściowo otwarta, tak żeby lepiej odprowadzać wodę. Ścianka boczna, podobnie jak w poprzednich oponach, w tym samym rozmiarze, dosyć komfortowa. W ogóle mam wrażenie, że wszystkie opony w tym rozmiarze 205 na 55 16, które dzisiaj prezentowałem, moim zdaniem mają bardzo zbliżone karkasy, więc i sztywność czoła opony, jak i ścianki bocznej jest bardzo zbliżona, podobnie jak z wagą. Podsumowując, dla kogo jest ta opona? Przede wszystkim jest to rozwiązanie budżetowe dla osób, które nie chcą za często zmieniać opon letnich. Być może dla taksówkarzy, być może dla osób, które po prostu jeżdżą dużo po mieście, nie potrzebują bardzo dużo przyczepności, natomiast chcą, by po prostu opony starczały jak na najdłużej i generowały jak najmniejsze opory. Przenosimy się na większy rozmiar 225 na 55 17 i tutaj w tym rozmiarze mamy inną oponę zimową A702. Różnicę gołym okiem oczywiście widać w stosunku do A701. Tutaj bieżnik mamy asymetryczny. Przy A701 mówiłem, że opona ma taki zdecydowanie śniegowy charakter. Tutaj jest inaczej. Ja bym powiedział, że jest to bardziej opona po prostu na wodę. Dlaczego? Mamy trzy kanały obwodowe, mniejszą ilość lameli, no i zdecydowanie bardziej twardą mieszankę. Oczywiście jest to inny rozmiar, więc ciężko jest porównywać do mniejszego. Mamy tu wyższy indeks nośności, ale mam wrażenie, że konstrukcja też jest dużo bardziej pancerna. W tym rozmiarze mamy dosyć sztywną ściankę boczną, mamy tutaj rant ochronny i czoło opony również jest bardziej masywne. To oczywiście wszystko wpływa na wagę tej opony. To, co może być istotne, to fakt, że ta opona nie jest zamknięta po stronie zewnętrznej. To oczywiście działa na wodzie, bo opona ma większą zdolność do odprowadzania wody, poduszki wodnej. Natomiast to, co mówiłem wcześniej, fala akustyczna w tym wypadku może trafiać do naszych uszu. Dodatkowo klocki zewnętrzne są ponacinane pod pewnym kątem. To z kolei też powoduje, że fala akustyczna, czyli powietrze, które płynie kanałami obwodowymi, trafia na ranty klocków bieżnika. To powoduje pewne turbulencje, a w konsekwencji zwiększoną emisję hałasu. Podsumowując, A702 jest zdecydowanie na taką łagodniejszą zimę. Raczej tam, gdzie będzie mokro i niekoniecznie na dłuższe trasy z racji zwiększonej emisji głośności.
AS909 po raz drugi, czyli po raz kolejny opona całoroczna. Ten bieżnik już dzisiaj widzieliście, natomiast chciałbym również pokazać, jak wygląda w tym rozmiarze. Jeżeli chodzi o kształt bieżnika, to właściwie za dużo się nie zmieniło. Natomiast zmieniła się ścianka boczna. Akurat ten rozmiar wyposażony jest w mocno zaznaczony rant ochronny. Karkas jest też, tak jak w przypadku poprzedniej opony, zdecydowanie twardszy. Raz jeszcze, jest to opona całoroczna, która jest dedykowana raczej na taką bardziej łagodną aurę. Myślę, że sprawdzi się świetnie po prostu na północy kraju, tam gdzie rzadko kiedy mamy do czynienia ze śniegiem. Opona letnia, model A610 i mamy tutaj już oponę touringową pełną parą. Rozmiar ten sam co dwie poprzednie opony, natomiast konstrukcja dużo bardziej sztywna. Przy 205 na 55 16 mówiłem, że najprawdopodobniej według mnie wszystkie te trzy modele były na tym samym karkasie, natomiast tutaj mam wrażenie, że ten karkas został zbudowany inaczej, z myślą o bardziej dynamicznej jeździe. Będąc przy konstrukcji, raz jeszcze powiem tutaj o rancie ochronnym, również też jest. Jeżeli chodzi o bieżnik, to jest on asymetryczny, raz jeszcze powiem, w takim duchu opon touringowych, czyli zamknięta strona zewnętrzna. Mamy tutaj zdecydowanie bardziej masywne klocki bieżnika, a to po to, żeby podczas pokonywania zakrętów właśnie mieć więcej przyczepności tutaj, gdzie opona jest zdecydowanie bardziej obciążona. Jeżeli chodzi o środkową część, to cztery kanały obwodowe, ale jeden, ten zewnętrzny, jest dużo węższy, tak żeby tutaj było więcej bieżnika. Środkowe są podobnej szerokości. Opona po stronie wewnętrznej jest delikatnie otwarta. Mieszanka jest dużo bardziej plastyczna niż w przypadku A609, czyli opony letniej w rozmiarze 205 na 55 16. Wskaźnik treadwear jest również tutaj niższy, 280, a to oznacza, że najprawdopodobniej ta opona po prostu będzie generowała większą przyczepność nie tylko podczas pokonywania zakrętów, ale również podczas dynamicznego ruszania czy też awaryjnego hamowania. Podsumowując, A610 jest to typowa opona autostradowa, czyli z obniżoną emisją głośności z racji zamknięcia po stronie zewnętrznej, ale też ze zwiększoną przyczepnością. Oczywiście pokłosiem tego wszystkiego zazwyczaj będzie większe zużycie niż przy oponach eko. Ale jeżeli potrzebujemy przyczepności, to będzie to lepszy wybór niż opona, którą pokazywałem wcześniej.
No i pierwsza z zapowiedzianych dwóch ciekawostek, czyli opona All Terrain APLUS A929. Tak jak nazwa wskazuje, jest to popularny ATEK, czyli opona, która została skonstruowana z myślą o różnych nawierzchniach. Nawierzchnie szutrowe, błotne, ale te delikatniejsze, no i oczywiście asfalt, więc jest to taka sztuka różnych kompromisów, żeby mieć oponę, która nie będzie bardzo mocno dokuczliwa przy jeździe po asfalcie, ale również poradzi sobie w bardziej delikatnym terenie. Takim poligonem doświadczalnym, gdzie powstawały opony AT, są rajdy typu Baja, na przykład rajd Dakar. A przechodząc do samej opony, bieżnik mamy tutaj symetryczny. Wysokie klocki bieżnika, dosyć twarda mieszanka. Jest to gwarancja z jednej strony dłuższych przebiegów, ale też z większej odporności na przebicia. Z takich ciekawostek mamy tutaj oznaczenie na boku M plus S, ale pamiętajmy, że nie oznacza tego, że opona jest zimowa czy też całoroczna. Opona całoroczna, którą możemy rzeczywiście używać w Europie przez cały rok, powinna mieć oznaczenie trzech szczytów. Podsumowując, jest to oczywiście opona do auta terenowego, uterenowionego dla osób, które potrzebują budżetowego rozwiązania do swojego weekendowego auta. I ostatnia ciekawostka dzisiaj to jest A611 EV. Jak pewnie się domyślacie, EV oznacza, że opona jest dedykowana do aut elektrycznych i hybrydowych. Co tutaj mamy? Niezłą wagę jak na ten rozmiar. Dodatkowo bardzo sztywną konstrukcję, rant ochronny. Sam bieżnik, poza tym, że jest delikatnie niższy niż przy innych oponach, nie ma takich ewidentnych cech opon elektrycznych. Co to oznacza? No, opona przypomina w kształcie oponę touringową. Jest lekko pozamykana po stronie wewnętrznej, zewnętrznej. Nie są to takie pełne zamknięcia, więc część fali akustycznej będzie przedostawało się na zewnątrz. Sam bieżnik jest bardziej masywny po stronie zewnętrznej. To oczywiście po to, żeby generować więcej przyczepności. Mamy tutaj 4 kanały obwodowe, natomiast ten kanał po stronie zewnętrznej jest delikatnie węższy. Jeżeli chodzi o środkowe żebro, mamy tutaj takie mikronacięcia do tak zwanego mikrodrenażu wody, tak żeby łatwiej odprowadzać wodę poza oponę. I właściwie jeżeli chodzi o konstrukcję, to tyle. Jest to propozycja dla osób, które potrzebują budżetowej opony do auta elektrycznego. Sam jestem ciekaw tego kompromisu, chętnie bym to sprawdził.
Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Tradycyjnie w tym momencie pojawia się tabela zbiorcza z danymi wszystkich prezentowanych opon. Pamiętajcie, że opony z kuponem Motolab w Inter Cars możecie kupić taniej. Liczę też na Wasze komentarze. Dajcie znać, którą z tych prezentowanych opon chcielibyście zobaczyć w teście drogowym. Ja jestem ciekaw rzeczywiście kilku propozycji, chociażby tej do auta elektrycznego, ale chętnie bym sprawdził też oponę zimową. Zostawcie również informację, jaki kolejny przegląd, jakiego producenta chcielibyście zobaczyć. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.